Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością, wyrwij mnie spośród marności świata. Wprowadź do Twoich komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie. Nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Proszę usiądźcie wygodnie na swoim miejscu. Moi kochani, idziemy dalej w naszych rozważaniach na temat przykazań Bożych. Cały czas siedzimy jeszcze w pierwszym, popatrzyłem, jeszcze jest prawie 5 stron o szanowaniu niedzieli.
Oto Bóg Ojciec nie oszczędza nas i robi nam konkretne, moi drodzy, rezumę naszej rzeczywistości życia. Staliście się niewolnikami przez własne grzechy. Nie macie już świąt, bo wygodę i rozrywkę uczyniliście swoim Bogiem. Kiedy pracowaliście mniej, wiodło się wam lepiej. Teraz macie wszystko, ale jesteście biedni, bo nie macie tego, co najważniejsze. I to zdanie jest takie piorunujące. Sprzedaliście swoją wiarę, swoje rodziny, miłość małżeńską, wierność, pokój, wolność i cenny czas za pełne półki, lodówki i garaże. Może przyglądniemy się tak pokrótce, żeby sobie uświadomili, cośmy zrobili. Sprzedaliście swoją wiarę. Słucham raportów księży z kolędowania. Już nigdzie nie słyszę, że połowę przyjmują, 50%. Jeśli chodzi o miasta, miasteczka, wsie jeszcze są do pobożne. To jest, ale to już jest ilościowo niewielka ilość ludzi w porównaniu, jeśli idzie o na miastach. Dobrze wiemy, że po nas już nikt nie idzie. Idą znikome resztki. Jesteśmy tak słabi, tak zaprzedani, że nie jesteśmy przekazać w stanie wiary naszym dzieciom, rozumiecie? My rodzimy już trupy duchowe. A wiarę zawsze przekazywała rodzina. Ja dopiero zobaczyłem dar rodziny w seminarium, kiedy patrzyłem na zachowania kleryków, na pewne punkty pobożnościowe. Dzieci, za moich czasów był kandydat do kapłaństwa i doszedł. On nie wiedział, jak był w seminarium na którym roku, jakie są tajemnice Różańca Świętego.
Nie znosili świąt Matki Bożej. Majówki. Jeden mi mówi prosto, mnie tego nikt nie nauczył. Więc gotowe narzędzie do kasowania reszty to gdzieś tam w jakiejś parafijce zostało. Później na proboszcza co on wyleje. Więc już całe warstwy społeczne nie wierzą. Nie wierzą całe narody, dzieci, całe pokolenia. Katolicy, przyjmijcie do wiadomości, jesteście już mniejszością. Mniejszością niechcianą, mniejszością terrorystyczną, a optyka, w którą nas bierze Pan Bóg, czyli wy rycerze, to ci są gorsi niż Bin Ladeni. Jesteście szpicą terroryzmu duchowego dla wielu ludzi, dla rodzin, dla najbliższych. Swoje rodziny. Sprzedaliście swoje rodziny. Wiecie, ile wyjechało Polaków od lat 90. do dzisiaj na zagranicę? 6 milionów. Opuściło Polskę na stałe. Czyli w ciągu niecałych 30 lat. Do tego dajmy 4 miliony niewolników pracujących tam czasowo. Czyli co czwarty Polak jest wyprowadzony z ziemi ojczystej. Mamy niebotyczną umieralność. Mimo że 10 milionów nie ma Polaków, w zeszłym roku umarło od powojny najwięcej Polaków. Nikt na alarm nie bije. Umieramy, lecimy jak grzyby po deszczu. Jaki jest efekt tego niewolnictwa euro czy dolara? Że matka z dwójką dzieci, z trójką, po paru miesiącach niebytności chłopa swojego znajduje fagasa i poszła.
Sprzedaliście miłość małżeńską. Dzieci, to już Sodoma Gomora. To już jest to. Już mi nikt nie mówi, że jak ktoś jest są za granicą, czy tu są w Polsce zostanie, że będzie wytrwa. Wytrwa przy takich nagonkach medialnych, przy takich ofertach, gdzie my dziś wszyscy są rozkręceni w chorobie zakochania, bo to jest wypadkowa wielkiej strategii. Rozumiecie, to jest wypadkowa wielkiej strategii. A jeszcze tak zwany light miłości, choć trwają razem, nie ma żadnych hamulców. Wiecie, to by trzeba było godzinami mówić, cośmy zrobili. Sprzedaliśmy miłość małżeńską. Sprzedaliśmy wierność. Nie tylko w małżeństwie, ale w przyjaźni, w dotrzymaniu słowa. Dzieci, to zapomnijmy o tym wszystkim. Sprzedaliśmy pokój, bo żyjemy non-stop w napięciu. Jesteśmy obsypywani cały czas pismami z urzędu. Jak nie śmieci, jak nie woda. Cały czas komunikaty, cały czas nowe wytyczne. Komin tyle razy. To dzieci, wy sobie nie zdajecie sprawy, co się dzieje. Pracę, którą się wykona w 3 dni, na to trzeba pism chodzić latami za tym. Nie mamy już żadnego pokoju, bo jak straciliśmy wierność, miłość, jedność społeczną, to już się nie obronimy poprzez powstanie. Kapujecie? Przetrwają tylko silniejsze egzemplarze, czyli albo wyjątkowo uodpornione naturologicznie, lub się tak zeświniły, że weszły w ten system i są karmione tym systemem. Dla innych już tu nie ma miejsca. Straciliśmy wolność. Wszystko nam kontrolują. Konta, ile jemy, ile wody, ile prądów. O wszystko musimy się dzieci starać. Na początku, by nas złapać, wszystko gratis, za pół darmo, a później tak zwane uwolnienie rynku. Robią z nami co chcą. Wychowają chorobę bakterii, opatentują ją, od razu wynajdują lekarstwo na to. Bakteria idzie w świat i tu w Chinach czy tam gdzieś umierają tysiącami ludzi, ale parę miliardów musi kupić to lekarstwo, dzieci. Jeden marazm. Jeden za drugim.
Czasami Bóg wkracza w potęgę pychy, na przykład Amerykanów, ich samolot Boeing najlepszy, dzieci. Ruina, dramat, spada im z powietrza. Bo uwierzyli w elektronikę, a niech na chwilę braknie elektroniki, a elektronika utrzymuje lot samolotu, a bo powiedziano człowiek niepotrzebny, w związku z tym spadają im jeden po drugim, więc Amerykanie biją na alarm. Ale sprytny jest prezydent Trump. Przemalować samolot, nazwać inaczej, ludzie będą dalej latać. Straciliśmy wolność. Dzieci, wy nie wiecie, ale my Polski nie mamy. Rozumiecie? Tu nie ma nic naszego. Teraz przygotowywują skok na polski prąd. Jedna z ostatnich naszych dziedzin wolnych. Dają nam pół darmo niemiecki prąd. Za pół darmo. Niemcy budują w oddali największą elektrownię węglową i robią nasz węgiel za pół darmo. My zamykamy w ramach ocieplenia elektrownię za elektrownią. W tym roku usłyszycie dobre dane, nadwyżki prądu. Będziecie mówili rację, trzeba zamykać, bo nadwyżki. Za 2 lata będzie to samo. Nadwyżka prądu, a później będzie kilowat 5 zł. O biedny narodzie, jak cię spodlono. Nie chciałeś Boga, więc pracujesz od rana do wieczora i nic ci się nie wiedzie. Ciągle nie masz, bo jak dostaniesz więcej, zaraz ci zabiorą. Bo to jest wszystko perfekcyjnie przeliczone. Że kiedy wam już nerwy puszczają, fik dadzą, dają wam znowu cumelka. I wam się wydaje, że jest lepiej. Dopiero na starość przeżywamy dramaty, kiedy dostajemy parę groszy, a kumulacyjne utrzymanie firmy twojego domu jest tak wielkie i twój organizm jest tak słaby, że ty nie masz na nic pieniędzy, tylko świętą biedę. Wypadkowo na tę rozpacz wymyślono, Pani Basiu, eutanazja. Podpisz pani papierek.
Więc straciliśmy wolność i cenny czas. Nie mamy go kompletnie. Dzieci, ja dziś uciekłem z pustelni, bo jestem trupem. Wiecie, jaki diabeł jest silny? Powiedziałem wam, przyjdą z namaszczeniem chorych, przyszli po sakrament chorych. Powiedziałem nie. Przyjąłem krótko. Dzieci, nie mam siły. Musiałem stąd uciec, bo do pierwszej bez przerwy sprawy kapujecie. Gdzie modlitwa i gdzie się ukąpać? Ja mam problem, żeby się ukąpać, żebym nie śmierdział przy was. Błagam Ducha Świętego, żeby mi dał rozeznanie, jak to wszystko ustawić. Zabrano nam czas wolny. Na to miejsce, co mamy? Pełne półki, lodówki i garaże. Ale to nam nie pomoże, ani nie doradzi, ani nie wysłucha, ani nie współczuje. Tak i tak tego zjeść nie potrafimy, bo goni termin spożycia. Mamy już fopa na tym punkcie, więc musimy non-stop wymieniać i wyrzucać. Tak nas auto nie uszczęśliwi, bo jak teraz powprowadzali te wszystkie normy, więc samochód nawet nie wytrzymuje 70 tysięcy w jeżdżeniu. Jak założysz firmę, no to by przejechać 70 tysięcy, to ty go tak nie spłacisz, bo musiałby usza być droższa. W związku z tym wnet będziemy się sami wieszali, bo jesteśmy bezradni. I oto przychodzi Pan Bóg do nas i mówi, jak to wszystko ponaprawiacie, będę wam błogosławił. Czytam teraz ten Stary Testament, bo jak to się czyta już po raz trzeci, człowiek zsiwiał, Pan Bóg pootwierał, to macie za lata szabasowe. Nie rozumiem, o co ci Boże chodzi. A Bóg kazał Żydom: 6 lat uprawiacie pole, w siódmym leży. I nie martwcie się, bo w szóstym roku ja dam wam tyle plonów, dam wam, pod warunkiem, że prowadzicie rok szabasowy dla pola. Że będziecie mieli jedzenie na szósty rok, na siódmy, jeszcze wam na ósmy wystarczy. Czyli potrzebna jest wiara. A oni co? No więc jak przyszły kary. Dzieci, dzisiaj przeczytał jedno orędzie w ramach mojego kontemplacji, bo sobie takie przypominam przykazania Boże dla mnie. Dzieci, to lepiej, Panie Boże, żebyś mnie już zabrał. Bo jak ja mam za was wszystkich cierpieć i mam, rozumiem, konkretne warunki, dzieci, z Bogiem nie ma żartów, kapujecie?
Uświadomiłem, że mam nóż na gardle, jeśli nie będę posłuszny woli Bożej. Ja chcę być psem. Dla Pana kup mi smycz i mnie uwiąż i mnie prowadź koło siebie. Wy sobie nie zdajecie sprawy, jakie idą na nas kary i cierpienia za łamanie 10 przykazań. Cała teologia moralna to jedno wielkie kłamstwo. Miłosierdzie, miłosierdzie. Dzieci, jest konsekwencja. Jest skutek, rozumiecie? Dziś wam Bóg mówi, kiedy pracowaliście mniej, lepiej się wam wiodło. Święciliście niedzielę, święta, błogosławiłem was. Wam. Dziś za złamanie tych świętych zasad mamy sprzedaną wiarę, sprzedane rodziny, sprzedaną miłość małżeńską, wierność, pokój, wolność i cenny czas, którego nas zabrano. Błagam was, wyrzućcie telewizory. Żadnych filmów nie oglądajcie. Nie wchodźcie na brukowe portale internetowe. Zostawcie to wszystko. Teraz troszkę goniłem po świecie i ludzie mówią językiem, ja już ich nie rozumiem. Że znowu jakaś choroba, jakiś tyfus, czy coś. Dzieci, ja mówię, dzieci, tego nie ma. To jest produkowane. Przy takiej sterylności, przy takiej męci, jak możecie, te mogą się choroby non stop pojawiać? Jest tylko choroba zwana psychoza, lęk, żebyście wiecznie bali. Bo lęk nie pozwoli wam myśleć o niczym. Mieliśmy kiedyś taką zimę, żeby jednego dnia było minus 11, a później plus 13. Przecież to jest nie do wytrzymania dla nas, dla roślin, dla zwierząt. Dlatego Bóg mówi konkretnie do nas. Zbłądziliście, moje dzieci. Zostaliście oszukani, biorąc i biorąc bez opamiętania, kiedy za waszymi plecami wynoszono wszystko, co było dla was najcenniejsze. Dam przykład gospodarczy.
Pamiętacie, musimy stosować gospodarkę, bo dziura w budżecie, tyle mamy ze sprzedaży zakładów, więc Niemiec kupił to, co jest najbardziej strategiczne dla Polski. Cementownie, papierownie, chemię, wszystko to ma w ręku Niemiec, na rynku polskim. No i teraz zajmują się nami, bo ekologia, więc mówią papier. Wszyscy budzimy się, rozliczamy się z papieru, firmy z papieru, jakieś BODO powprowadzali, nie wiadomo co. Jak miał Polak w ręku, rząd pilnował to, no to nasz papier skupowano, myśmy oddawali papier, jesteśmy zarabiali, czyś wiesz na tym. A dzisiaj Niemiec jest dżentelmen, mówi, on zachowuje polską tradycję, że on będzie kupował polski papier, ale za 8 groszy za tonę. Nie wiecie, o to do stycznia nagle. Dzisiaj jak idziesz teraz papier sprzedać, to musisz zapłacić 35 groszy za kilogram. No żeby Niemcowi się dobrze wiodło. A wy wprowadzali różne programy, BODO, hacapy. Kapujecie coś? Co to znaczy? Że każdy towar będzie teraz droższy. Wszyscy na nich robimy. Super forma niewoli. A te zakłady mają już prawie obcokrajowców eksterytorialność, więc co tam się dzieje? Co tu do Polski przywożą? Kto to kontroluje? Ekologiczne spalanie śmieci. Jakie ekologiczne? Miliony ton badziewia spala się. Jak to wymyślicie? Że wyłapują wszystko? Kraków ma już 800% przekroczoną normę, a już polikwidowali wszystkie możliwe kominy, ludzie już nie palą węglem, rozumiecie? Na wskaźnik rośnie. No co to znaczy? Że wy wydajecie za dużo CO2, będziemy płacili kolejny podatek. Od kroku będzie. Posłuchajcie, to Bóg to zdanie mówi w wymiarze duchowym, ale ono też ma i wydźwięk w wymiarze materialnym. Zbłądziliście, moje dzieci. Zostaliście oszukani, biorąc i biorąc bez opamiętania, kiedy za waszymi plecami wynoszono wszystko, co było dla was najcenniejsze. Wojsko polskie otrzymało nakaz sprzedaży ostatniej łodzi podwodnej z czasów Układu Warszawskiego. Wiecie czemu? Bo to była ruska i niewykrywalna do dzisiaj przez ich systemy. Bo jakby się jakiś Polaczek zbuntował? Dzieci, czy wy to kapujecie? I kupujemy najnowsze okręty, mające 30 lat. Taki jest komunikat.
Wy to wszystko przyjmujecie, nic wam nie mówią prawdę. Więc wszystko się nam wynosi. Ze strony ducha, ze strony patriotyzmu, gospodarstwa. No i później dziwicie się, że mamy największą umieralność. Bo jesteście tu niepotrzebni na tej ziemi. Powtarzam to zdanie. Zbłądziliście. Moje dzieci, zostaliście oszukani. Większość z was jest dzieci niewinna. Kapujecie? Pech chce, że Bóg mi pokazał cały ten mechanizm kłamstwa. To jest przerażające. I mi każe mówić to do was. Zostaliście oszukani, biorąc i biorąc bez opamiętania, kiedy za waszymi plecami wynoszono wszystko, co było dla was najcenniejsze. Jaka jest teraz dla nas konsekwencja tego? Teraz brak wam mojego błogosławieństwa. Bo wszyscy domownicy łamią prawo Boże. Amen. Dzieci, dramatyczne są to porównania. Ujechałem 2, 4, 7 linijek. Idziecie pod panowanie, jutro chcecie pod panowanie ludzi, skoro wzgardziliście Bogiem. A ludzie są zwierzęta. Przyglądnijcie się, jak funkcjonuje świat zwierząt. Tu nie ma nic innego, nie ma żadnych sentymentów, kapujecie? Nie ma żadnych sentymentów. Gdzie jest pieniądz, władza, interes. A dostać się pod panowanie człowieka to gorzej niż pod panowanie diabła, bo on jest pod jego panowaniem.